Symbolicznym punktem pielgrzymki było podpisanie w Pałacu Patriarchalnym w Stambule wspólnej deklaracji przez Leona XIV i Bartłomieja I. W dokumencie upamiętniono 1700. Rocznicę Pierwszego Soboru Nicejskiego, który zainspirował nowe i odważne kroki na drodze do jedności oraz wyrażono przekonanie o dialogu i wsparciu dla pracy Międzynarodowej Komisji Mieszanej do spraw Dialogu Teologicznego między Kościołem Rzymskokatolickim a Kościołem Prawosławnym w obecnej fazie zajmującej się kwestiami, które historycznie były uważane za powodujące podziały. Wyraźnie podkreślono, że celem jedności chrześcijan jest między innymi fundamentalny i ożywczy wkład w pokój między wszystkimi narodami oraz wiara w autentyczny dialog międzyreligijny niezbędny do współistnienia narodów różnych tradycji i kultur. Papież udał się do katedry świętego Jerzego, gdzie wziął udział w boskiej liturgii. Papież podziękował za odważne świadectwo chrześcijańskie narodu ormiańskiego na przestrzeni wieków, często w tragicznych okolicznościach, oraz zapewnił o moim pełnym oddaniu świętej sprawie jedności chrześcijan. Z jednej strony papież podejmuje zatem dialog i modlitwę z muzułmanami, z drugiej swoją troską obejmuje również Kościół ormiański, pamiętac o ich cierpieniu na przestrzeni lat.